Szanowni Państwo, z różnych powodów chodzimy do szkoły. Ja wiem, ja wiem. Na tej sali akurat siedzą przede wszystkim ci, którzy z jednego głównego powodu do szkoły przyszli, aby osiągnąć tam jak najlepsze wyniki. Ale myślę, że i oni doświadczyli wieloaspektowości kształcenia. Te powody, których jest naprawdę cała masa, można zamknąć między dwoma biegunami. Ten pierwszy biegun doskonale odzwierciedla dzisiejszy ranking i jego wyniki. Idziemy do szkoły po to, żeby osiągnąć jak najlepsze wyniki w kształceniu, czego miarą są powszechne zewnętrzne egzaminy. I państwo swoimi wynikami przyczynili się do sukcesu własnego, swoich szkół, swoich gmin, miast, społeczności, które są dumne z was, z waszych nauczycieli, z waszych jednostek. Ale na drugim biegunie jest szkoła jako wspólnota, jako miejsce, gdzie jesteśmy razem, gdzie przebywamy razem, gdzie żyjemy razem, ponieważ z jakichś tajemniczych powodów uczenie razem jest skuteczniejsze niż osobno. I trwamy od tysięcy lat przy tej bardzo konserwatywnej i tradycyjnej szkole, gdzie grupa ludzi, najczęściej młodych, spotyka się z tym, który wie i potrafi więcej, aby razem uczyć się nowych rzeczy, których do tej pory jeszcze nie znali. A przy tej okazji ćwiczymy ze sobą rozmaite formy bycia. My jako ludzie z różnych światów, z różnymi przekonaniami, światopoglądami, z różnym statusem ekonomicznym, codziennie żyjemy ze sobą, mieszamy się ze sobą, uczymy się pokojowego życia. Szkoła jest najważniejszym miejscem edukacji obywatelskiej, sztuki pokojowego, dobrego życia razem. W naszych obradach i w przyszłości tego rankingu, którego wielką zaletą jest obiektywność i mierzalność, będziemy usilnie pracować, aby oddać także sprawiedliwość tym szkołom, które nawet jeśli nie osiągnęły tak znakomitych wyników jak państwo, stwarzają uczniom miejsce bezpieczne, sprawiedliwe, mądre, dobre, które czyni z nich lepszych ludzi, lepszych uczestników życia społecznego i obywatelskiego. I ostatnia uwaga. Cieszę się bardzo z obecności pani minister. Chciałem to do niej skierować, więc bardzo proszę o przekazanie. Perłą w koronie polskiego systemu edukacji są olimpiady przedmiotowe.
Wiele pokoleń nauczycieli, rektorów, profesorów zawdzięcza wiele tym wszystkim tysiącom pasjonatów, którzy służą olimpiadom przedmiotowym, które wyławiają talenty ze wszystkich miejsc polskiego pejzażu edukacji. Proszę Państwa, budżet na olimpiady przedmiotowe w Polsce to jest około 7 milionów. To jest skandalicznie nisko. Ja wiem, że my czasem sobie nawet nie zdajemy sprawy, że ten budżet jest tak niewielki. Bardzo mocno apeluję do pani minister, do wszystkich odpowiedzialnych za budżet polskiej edukacji, aby ten jego element, którego beneficjentami także jest nasz ranking, dowartościować i odpowiednio wzmocnić. Ogromnie Państwu gratuluję, gratuluję fenomenalnych wyników. Cieszę się z tymi wszystkimi, którzy przyczynili się do tych wyników i którzy mogą czuć się dumni ze swoich uczniów, nauczycieli i szkół. Dziękuję Państwu.